I zgodnie z zapowiedzią
Rozmowa dnia.
Wicemarszałek Sejmu Rzeczpospolitej pani Wanda Nowicka w naszym studiu. Witamy panią marszałek.
Dzień dobry panom, dzień dobry państwu.
Lektura wpisów na Twitterze. Pani wpisów na początku Marszu Niepodległości wczorajszego, kiedy już coś się zaczęło dziać. Napisała pani, że rozruchy w centrum Warszawy, czyli świętowanie patriotyzmu po kibolsku, budzi obrzydzenie, a także niepokój, czy policja sobie z nimi poradzi. Poradziła? Pani zdaniem?
No niestety nie poradziła sobie. Z przykrością to stwierdzam, bo miałam nadzieję, że jednak tym razem się uda, że policja będzie umiała poradzić sobie z ewentualnymi atakami ze strony organizatorów marszu, ale już zaraz po chwili już się zorientowałam i dowiedziałam, że, że niestety widać, że sprawy wymknęły się spod kontroli, że maszerujący, nie wiem w jakiej części, ale na pewno w znacznej, dążyli do tego, żeby w mieście wywołać zamieszki. Udało im się to bardzo skutecznie. Podpalili różne obiekty, między innymi tęczę, która jest takim symbolem, symbolem otwartego miasta, tolerancji, miasta, które jest miastem zapraszającym wszystkich spoza, spoza Polski, cudzoziemców, prawda, ale jest otwarte na wszystkie różnorodności. No nie, to oczywiście to, że zostało spalone, zaatakowane zostały dwa skłoty. I to pokazuje, że, że tak naprawdę po, policja, no i powiem więcej, nawet rząd niejako odpuściły sobie tę sprawę. Uznały, że wystarczy.
Kolejna porażka rządu i policji, tak to pani określiła, po, po czterech godzinach od tego poprzedniego wpisu.
Tak, no bo jak usłyszałam, co się dzieje, że, że spalono jeszcze budkę pod ambasadą, nie wiadomo, jakie to, jakie to będzie miało konsekwencje e, międzynarodowe, prawda, że, że, że policja nie jest w stanie ochronić ambasady obcego państwa, no to to już zupełnie jest jakiś e, skandal. E, więc taka strategia, którą przyjął rząd, e, a myślę, że za nim również policja, że, e, że okej, mam, musi być ten, ten, ten Marsz Niepodległości, to każdy sobie zorganizuje swój własny marsz i jakoś byle to przetrwać. Taka strategia przetrwania, strategia wycofania. Jak ja słucham na przykład wypowiedzi e, rzecznika policji, który, który mówi, no, jak, jak go pytano, dlaczego nie było policji w tych miejscach najbardziej newralgicznych. On mówi, no my też musimy bronić policjantów, chronić policjantów. No ja rozumiem, musimy chronić policjantów, no ale co to za argument, prawda? No przede wszystkim policja jest od tego, żeby, żeby, żeby chronić mieszkańców, żeby chronić miasto, żeby nie było pożarów, żeby nie było napadów.
I tutaj po prostu kompletna bezradność. Jak ja słyszę, że prawda, premiera, który mówi, że mu przykro, no to przecież to, to brzmi smutno i żałośnie, że takie wycofanie się w ogóle ze swoich obowiązków i uznanie, no trudno, tak być musi. A przecież wiemy, że państwa demokratyczne potrafią sobie w takich sytuacjach radzić.
Czyli nie przygotowano wszelkich możliwych scenariuszy rozwoju sytuacji wczoraj?
Ja myślę, tak, że to po pierwsze zupełnie jakaś wiara w to, o, o czym mówili organizatorzy, że oni sami w stanie, są w stanie ochronić marsz przed, przed tego typu zamieszkami. No myślę, że policja chyba w szczególności jest od tego, żeby stosować zasadę ograniczonego zaufania wobec organizatorów tych marszy, które już pokaz- którzy już pokazali od lat, że, że, że zawsze kończą się burdami. Ta była największa, te zamieszki były największe, a policjanci cały czas się tu tłumaczą tym, prawda, że tu organizatorzy, prawda, są odpowiedzialni za demonstrację, czyli de facto tak jak naprawdę, tak naprawdę to policja za nic nie odpowiada. Także bardzo trudno się zgodzić na takie podejście do tej sprawy. I, i przykre, że, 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 że ten, ten marsz tak, tak się skończył. No i okazuje się, że taka strategia, że tak tutaj prezydent maszeruje, premier sobie biega, prawda, ktoś tam sobie gdzieś jeszcze, prawda, coś organizuje, no nie jest właściwa. Tu powinien, tu musi być chyba następnym razem powołany jakiś specjalny sztab, który przewidzi wszelkie możliwe sytuacje, e, przewidzi, w których miejscach te ataki mogą nastąpić i, i przede wszystkim tam będzie szczególna ochrona i przede wszystkim tam e, e, policja będzie rzeczywiście no, robiła to, czego od niej oczekujemy.
Tak czytamy dzisiaj, pani marszałek, wpisy i na Facebooku, i wpisy es em esowe od naszych słuchaczy. Pojawiają się nawet takie propozycje a propos przyszłego roku i ewentualnego Marszu Niepodległości. Że w ogóle, żeby zakazać, co raczej wydaje się w kraju demokratycznym jest niemożliwe, bo istotą w końcu demokracji jest manifestowanie swoich poglądów, tyle że do pewnego momentu, do momentu, kiedy prawo nie jest przekraczane.
Nie. No dokładnie. Gra- są granice wolności, których nie można e, przekraczać i oczywiście jestem najdalsza od tego, żeby zakazywać e, e, jakichś demonstracji, ale to nie oznacza tego, że państwo, rząd może się wycofać z zapobieżenia nieszczęściom, które tego typu sytuacje mogą pociągnąć za sobą. A przecież my już wiemy, już w tym, tym razem organizatorzy tak zwanego Marszu Niepodległości, tak zwanego, bo to nic nie miało ani z marszem, ani z niepodległością, już nie, nie mają żadnych argumentów, których zawsze używali w takich sytuacjach, że zostali sprowokowani. Tym razem odbyły się wcześniej marsze. Ja sama wzięłam udział w marszu dziewiątego listopada razem przeciw nacjonalizmowi. Właśnie w takim przekonaniu i z taką obawą, że czy rzeczywiście tym razem się uda rządowi jakby zapobiec temu, co wygląda na to nieuchronne. A ten, tamten marsz przebiegł bardzo spokojnie. Przeszliśmy ulicami Warszawy, po, szczególnie po tych trasą, którą szedł kiedyś Korczak z, z dziećmi. Nic się nie stało, nic się nie wydarzyło. Naprawdę wszyscy, że tak powiem, wycofali się i, po, i zostawili tych, prawda, ki, kibolów, kibolskich, nie wiem, nacjonalistów samych sobie, żeby zobaczyć, co oni tak naprawdę potrafią. I wiemy już, co potrafią. I tego nie można dłużej tolerować, bo widać, że to zjawisko takiego narastającego radykalnego nacjonalizmu jest coraz większe i władze muszą zacząć to dostrzegać. Ja nie wiem, co się stało z ministrem Sienkiewiczem. W ogóle, w, w ogóle zniknął zupełnie.
Rozmawialiśmy z panem ministrem no, ponad pół godziny temu.
Aha, no to ja akurat nie, nie, nie miałam tej okazji, nie wiem, na posterunku.
I jest na posterunku.
No tak, ale w ogóle, w ogóle go nie było, no.
W każdym razie dokładnie analizowana jest, analizowane jest to, co miało miejsce wczoraj w Warszawie, gdzie popełniono błędy.
No tak, ale
Dlaczego policja zachowywała się tak, a nie inaczej, no i jakie konsekwencje dla uczestników, tych, którzy zostali zatrzymani oczywiście.
no ja jestem przekonana, że tak naprawdę zostaną spisani, prawda, i tak dalej, i zostaną zwolnieni i
A no właśnie, dlaczego? I tu pytam osobę, która tworzy prawo w naszym kraju. Ma wpływ na tworzenie prawa.
no, no chciałam mieć większy wpływ na tworzenie prawa, to, a to, ale tutaj mamy też do czynienia z, z przestrzeganiem tego e, prawa i wszystko wskazuje na to, że e, że pewne, pewne zachowania w sferze publicznej są tolerowane, są po prostu tolerowane. Z jednej strony mamy na przykład Piotra Ikonowicza, który siedzi w więzieniu, nie może się, działacza społecznego, który, e, który nie popełnił żadnego przestępstwa, siedzi w więzieniu, nie został ułaskawiony przez prezydenta. A jestem, mogę się założyć o każde pieniądze, że ci kibole, po, ci no bandyci, no, no bo jak inaczej ich nazwać, zostaną spisani, wypuszczeni, potem będą jakieś pro, e, procesy, z których nic nie wyjdzie, może jakieś kary e, finansowe, które, opłaca, które opłacą organizatorzy i tyle, bo to jest wliczone w koszta <laughs> organizacji całego e, przedsięwzięcia. Jest po prostu nie, myślę, że jest nie, że prawo jest stosowane różnie w stosunku do różnych grup i akurat te, te środowiska nacjonalistów są moim zdaniem tolerowane.
Hmm. To ciekawe, co pani powiedziała, pani marszałek. Kardynał Stanisław Dziwisz wczoraj na Wawelu mówił, że w Polsce powstał niewidzialny mur, który dzieli ją na tych, którzy mają wszelkie możliwości i na tych, którzy nie mogą wygłaszać poglądów na przyszłość Polski. Tak w dużym skrócie, jednym wolno więcej, drugim mniej. Pani marszałek to przed chwilą powiedziała. Wygląda na to, że pani marszałek zgadza się z księdzem kardynałem Dziwiszem.
No być może, choć musiałabym wysłuchać kontekst, którą grupę uważa kardynał Dziwisz za tę, która może mówić, a którą za tę, za tę, którą, która nie może mówić. Czy tutaj nie byłoby między nami różnicy? Ale kto wie, czasem mi się zdarza również zgadzać z najwyższymi dostojnikami Kościoła katolickiego.
Kiedy rozmawialiśmy z ministrem Sienkiewiczem, przytaczaliśmy także opinię naszych słuchaczy o tym, że no, coś się wydarzyło, więc znowu trzeba będzie porozmawiać, jak temu zapobiec na przyszłość, a przecież na ten sam temat rozmawialiśmy rok temu i dwa lata temu też rozmawialiśmy i to prawo się zmienia. Raz w tę stronę, raz w tę stronę, czyli co, liczymy, że dyskusja teraz rozgorzeje na nowo? Pan prezydent ostatnio przypomniał, że przecież proponował w swoich zmianach, by nie wolno było uczestniczyć w, w tego typu marszach, mając zamaskowaną twarz. Pomysł padł. Miałem rację, powiada prezydent.
Nie no, przecież nie można, zostało prawo zmienione zgodnie z tym, co mówił prezydent, ale okazało się to nieskuteczne, ponieważ e, policja, co z tego, że zapis, zapisaliśmy w prawie, ja byłam zresztą przeciwniczką tego zapisu, ale co z tego, że zapisaliśmy w prawie coś, czego nie jesteśmy w stanie wyegzekwować. To jest takie to klasyczne prawo, którego się nie da wyegzekwować, bo, bo można by sobie wyobrazić taką sytuację. Wyobrażam sobie, że w każdym innym demokratycznym kraju, gdyby taki, gdyby taki przepis został wprowadzony, to wprowadzone by zostały odpowiednie procedury, co zrobić, żeby żaden żaden uczestnik tej demonstracji nie był zamaskowany. I widać, że, że na to policji w ogóle nie było na, na miejscu po to, żeby bronić ludności Warszawy przed napastnikami, a co dopiero, żeby im zdzierać z głów te, te maski.
Mhm, co z tego, że zapisaliśmy w prawie. A jeden z organizatorów Marszu Niepodległości, Artur Zawisza, kiedy yy, pojawiła się informacja o tym, że marsz został rozwiązany, powiedział, przypomnijmy, Artur Zawisza był posłem czwartej i piątej kadencji, a więc tak jak pani marszałek brał udział w tworzeniu prawa, powiedział, że żaden świstek z ratusza nie zatrzyma marszu ku niepodległości. I to tyle.
No tak, po, po, pan Zawisza jest rzeczywiście przypadkiem szczególnym i no cóż, aż trudno komentować jego słowo. Prawo oczywiście, jeżeli zostało wprowadzone, powinno być wdrażane, ale jak widać nie jest. A, ale co gorsza, no, w policji nigdy nie ma tam, gdzie trzeba. No przecież jeszcze wracając do tej tęczy. Przecież no, tam słyszeliśmy, że policja się pojawiła dopiero w kilkanaście minut po tym, kiedy coś się wydarzyło. No to jest po prostu coś przerażającego. Straż, straż pożarna przyjechała, ale uciekła, <laughs> ponieważ nie było policji, która miała jej chronić. No to, no to, to w ogóle zupełnie żyjemy jak w jakimś, nie wiem, w jakiejś Kolumbii czy w jakimś kraju, który zupełnie nie panuje nad, nad tym, co się dzieje u, u nas. Także jeszcze raz tutaj, no może, może po raz pierwszy chcę zaapelować pod, za pośrednictwem radia jednak do, do rządu, do naszych władz, które, prawda, do ministrów, że, że muszą podjąć takie kroki, które w przyszłym roku uniemożliwią tego typu świętowanie w cudzysłowiu naszego narodowego święta.
Wicemarszałek Sejmu Rzeczpospolitej, pani Wanda Nowicka, nasz gość. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję również.
Dziękujemy. ósma trzydzieści jeden.